W górę!
Eee, jakby co tak?
Dokładnie tak. Oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my już lecimy z tematem. Mamy pierwszą broń, możemy coś zdziałać.
Aha.
O, tutaj jest, o, shotgun, shotgun, biorę bardzo chętnie. Mi się to, to jest moja ulubiona broń, powiem wam szczerze. Oczywiście zielona lepsza, ale no tak czy siak to jest bardzo, bardzo fajna broń. I jak walniesz komuś w łeb z niej, to gościa nie ma na H P, bo dostał dwa strzały z tej... Nie, co ja tu robię? Dwa...
Just what you need.
<laughs> No, wypijemy sobie. Pięknie. Zatańczymy i teraz możemy grać. Dobra. Dziś możemy korzystać tylko i wyłącznie z broni, którą znajdziemy w darmowym automacie. Zasady są takie, że możemy podnosić różnego rodzaju leczenie, amunicję lub surowce. Natomiast bronie możemy brać tylko z darmowych automatów. Tak samo darmowych, jak może być wasza pomoc mi, ponieważ was to nic nie będzie kosztować. Wystarczy tylko, że w zakładce wesprzyj twórcę wpiszecie kod wojowniczy i to bardzo pomaga, a was to kompletnie nic nie kosztuje. Jeśli już to zrobicie, wpiszcie na dole swój nick z Fortnite'a, dodam jedną osobę, która to zrobiła. Okej, pierwszy automat może być tutaj. Miejmy nadzieję, że tam będzie. Jeśli nie, mamy przesrane. No błagam, powiedz, że tutaj coś jest. Powiedz, tak, złoty! Złoty automat. To jest właśnie to. To jest właśnie to. Jakaś duża pota. Jest! Dobrze! Pompa. Złota pompa. Okej, to było dobre. Złota pompa tak zmarnowana. Okej, próba numer dwa. Nie ma automatu. O nie, najgorzej na świecie. Najgorzej, najgorzej, naj, naj, najgorzej. Tam jest! Musimy tylko przejść przez środek boiska, bez żadnego budulca, bez niczego. Złoty, znowu pompa, nice. Dawaj, tym razem nie możemy tak zginąć. Idziemy do kolejnego automatu, który jest tutaj. Siema. Ty to postawiłeś? Naprawdę? Do widzenia, mordo. Mam nadzieję, że nie korzystałeś z mojego automatu. Jest! Wow! Przecież to jest idealne połączenie. No, jeszcze tylko star. <laughs> Nie to, żebym narzekał. Dobra, tutaj niestety nie ma żadnego automatu, albo jestem po prostu ślepy. To też jest możliwe. Jedziemy do kolejnego. Słyszałem strzały. Idziemy tam. No, trzydzieści pięć osób zostało, mamy jednego killa. Nie jest źle, ale to jest właśnie ta gierka. Tutaj jest właśnie ta gierka, w której uda nam się wygrać. O, właśnie tak. Siema. Ale dostał!
All sales are final.
Ale dostał! Nice! Wow! Znowu.
Co kobieta powinna podczas okresu? Działać jak zawsze? Czy wrzucić?
Patrz, jaki fajny sklep, patrz, jaka fajna koszulka, patrz, jakie fajne breloki, elo. Siemano kolana, dziś gramy w symulację życia, drodzy mili. Tutaj jesteśmy, jesteśmy początkiem. Każdy kiedyś tak zaczynał, jak właśnie to małe, taki mały wąż, co nie? I teraz ten mały wąż leci do pewnej rzeczy i musimy trafić w to czerwone coś, żeby być koksem. Uwaga! Jest! Trafiliśmy! Let's go! Ej! Czemu? A, musimy rozwalić to czerwone coś. Perfekt! Dwa razy kliknęliśmy. Udało się, jesteśmy koksami. Dobra, i teraz powstaje e, z tego, powstajemy z tego my. Dobra, wybierzmy sobie kolor skóry. Elo, dobra, wybraliśmy. Siema! To jestem ja, Tojtek. Jak go nazwać? No oczywiście, że Tojtek. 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 Okej. I okej, dobra, zaczynamy nasze życie. Musimy przeżyć sto lat. Mam nadzieję, że nam się uda. Na samym początku musimy się doczołgać do naszego roczku. Pierwszy roczek. I teraz zobaczymy, jakie będzie pierwsze wyzwanie. Mając właśnie jeden roczek. Uwaga. Mamy rodziców. Siema, to są nasi rodzice. Hej, a stary, co tam u ciebie? O, mamusia, hej, mami, mami. Dobra, i co teraz? O nie, musimy między nimi wybrać. Jakie głupie, czemu tak, tak się nie robi? Nie powinno się wybierać tak. No ale dobra, kogo mamy wybrać? Um, no wybieramy mami, lecimy do mami. No i co się tutaj wydarzy w takim razie? Okej, wbijamy do mami, mami. Okej. I co jest? O! Nie! Co jest grane? Nie, bo zaraz mi ściągną ten film jakoś. Co się tutaj wydarzyło? No okej, dobra, no to jest normalna rzecz. Um, no dzieci takie rzeczy robią, co nie? E, dobra, lecimy. Okej, troszeczkę podrosnęliśmy, mamy dwa lata. Nie spodziewałem się czegoś takiego od razu na samym początku gry. No i co? Teraz musimy przejść tutaj e, wyzwanko. Nie możemy zostać zjedzeni przez nasze zabawki. Więc idziemy, idziemy, idziemy. Łatwo w sumie. Idziemy do, do mamy. Znowu jest mama! Okej, ale może dla, dla czegoś innego, wiecie, żeby tata w końcu był, co nie? Bo mama okej, ale dalej może być tata, nie? No, nie musi być ciągle mama. Hello, to, że raz wybrałem mamę, nie musi znaczyć, że ciągle ma być mama.
Satisfaction guaranteed.
Aaa, idziemy dalej, trzy latka już mam. O ja! Ty, mordo! Jo, ja już chodzę! Stary, co jest grane? Dobra, muszę zaraz wybrać zabawkę. Wybieram tego tutaj gościa, bo jest fajny. Okej, mamy zarąbistą zabawkę. O lol! Ja pierdzielę, najlepsza zabawka. Ej, gościu, dlaczego rozwalasz tą zabawkę? O, tata teraz wbił. Chyba będzie przypał. Rozwaliłem jego ulubioną zabawkę. To była zabawka taty? Ale to tata jest dzieckiem, czy to ja jestem dzieckiem? Oj, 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 okej, tata nie jest zadowolony. Oj, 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 szkoda, troszeczkę zawiodłem naszego tatę. Dobra, tutaj niestety nie ma nic, żeby włączyć. Ej, co to jest? What? Czemu znikam? Czemu zrobiłem się... O, dorosłem, w sensie pięć lat mam. Tak wygląda pięciolatek?
I am swimming.
Gościu, Ja myślałem, że z pięciolatki są dużo młodsze. Już do szkoły w wieku pięciu lat? Nie, to jest scam. Nie mówcie mi, że dzieci zaczynają chodzić do szkoły w wieku pięciu lat. Ja nie pamiętam już w sumie, kiedy szedłem do szkoły. Inwa...
Potential satisfaction guaranteed.
Jedna rodzina, wspólna pasja, pomidory.
I am
Tu jest chłop! Nice!
This can't try some snake oil X.
Siema widzowie, lecimy na jacht, ponieważ na jachcie powinna być parasolka.
My mind is clear. You will pay for that, dear.
Fajna parasolka. Mam nadzieję, że będzie parasolka, bo jak nie, to będę zdenerwowany, ale jacht. Jachtu nie lubię, naprawdę. Jacht jest najgorszą z możliwych rzeczy. Po prostu nie, on nie jest dla mnie. To jest tak okropna miejscówka. Pewnie teraz się uwielbiają jakby to. Co ty w ogóle gadasz, jest super! Dla mnie nie. Nie jest super! No, eee, dobra.
Buy a thousand, get one free.
No, oczywiście na wstępie mamy wędkę. Ale tutaj powinna być skrzyneczka. Okej, tego.
You broke the contract.
Dobra, leż, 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 gej. O, lol. Denerwuje mnie to. Coś stoły. Jakim cudem żyjesz? Nie żyj, dostałeś sitem na głowę.
Potential satisfaction guaranteed.
Dobra. Dobra, to zamienię. Co ty rozwalasz mi tam chałupę? Dobra, okej. Ojejku, ile ich tutaj jest. Muszę przeładować. Dobra. Głupio tak na środku być, ale raz się żyje, moi drodzy. Kurwa, znowu. Leżę. Nie ma nic.
You broke the contract.
Tu jest... Tu jest byk! Nice.
Try some snake oil extract. My mind is clear.
Leżysz. To nawet nie ma
A, Jarkos.
Coś to jeszcze jest? Dobra, tutaj jest jakiś kitty kitty cat. I szybko, byku. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakaś łódka. Chętnie. I.
Time to seal the deal.
osiem dostał na łeb! dziesięć H P mu zostało! Didi Amoroso! Też miał tą parasolkę. Parasolka swoją drogą nie wiem w sumie jaka jest. W sensie głupio mi się nie... Przyjaciel, chodź na chwilę do mnie.
No.
Wiesz, przeładowuję w nieskończoność.
Kurde.
Jesteś, jesteś na to gotowy?
Jak ja zabiję...
Jesteś przyzwyczajony? Tak?
Jak ja dziewięćdziesiąt osiem osób tych zabiję, pa, tak, tak o.
dziewięćdziesiąt osiem to jest razem z nami, Damian.
No właśnie, że ciebie też zabiję.
Chyba że sugerujesz, że zabijesz siebie tuż po wszystkich.
Nie, no tak, bo zrobię, zrobię tak, że zabiję...
Aha, załatwisz mnie przedostatniego i potem siebie sam zabijesz. Tak. E, wiesz co, chyba lewy lecę.
Jaki level?
Lewy na dół, bo jestem wysoko w miarę.
Potential satisfaction guaranteed.
Dobra, myślałem, że już ktoś inny tu ląduje. Także spoko.
O, jest akacz.
Jest akacz, a na górze coś było?
Już, już mam czym się strzelać.
Time to
Skrzynki nie było.
Nie, nie było nic.
seal the deal.
Dostał za dwadzieścia sześć.
osiemdziesiąt sześć. Daj, podbijamy.
Spoko.
I will
Nie wiem, gdzie jest.
Tera the Cube the Bags Starbucks G.
Już przed nami.
Chyba się tam zabudował, no.
Tak.
try some snake oil extract.
Czekaj!
Showtime.
To jest. Dostał łapek.
Dobra, leży.
Nice. O, chciałem ich ustrzelić do środka, ale się zabudowywał.
Nie. E, poteczka.
Apteczki. Apteczki. Apteczki.
Może na pewno. E, masz dwa poty jeszcze.
Spoko, ja się tego, ja się leczę apteczką. Ale mógłbyś tu zamknąć, bo jak tam zaraz ktoś strzeli pięknie, to będzie dopiero co to. E, masz jakąś amunicję do granatnika?
Potential satisfaction guaranteed.
Całe dziesięć.
No to śmiało, to chętnie przyjmę.
Leży.
Spoko, dzięki. Granatnik potrafi fajnie robić tego, zrobić robotę.
X Agon.
E, wiesz co, w sumie to wezmę tego minigana, mam trochę pocisków.
Taste of victory.
Ach, a można z niego troszkę postrzelać chociaż.
X Agon.
Całkiem fajnie, przyznaj.
O, idą, idą, idą. siedemdziesiąt na rzece.
Dobra.
A, już, już wyczyścili.
Strzelaj w nich, strzelaj w nich, strzelaj, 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 strzelaj w nich.
Try some snake oil extract.
Ja serio nie wiem, czy ktoś przy...
Powalony jeden.
Dobra, bijam tam.
Dostał po tarczy.
We, weź się tamten.
Dobra, nieważne.
Dobra, leży. Gdzie jest skarb u ciebie?
Chciałem, chciałem minigana, ja mam skara przecież.
A nie, dla mnie skarb.
Minigana rozkręciłem i nie zdążyłem nawet strzelić. Ale jest sznaucer, więc bardzo przyjemnie.
A to jest kolejny skarb, biorę tutaj.
A, jeszcze kolejny, o.
Dawaj, idziemy. Ja jump pada użyłem, żeby podlecieć, nie?
Eee, czekaj, bandażyksy.
Ta, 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 ra, ta, ra.
A ja mam jump pada nowego.
Benchi fishy browser.
Jakby się nie spodziewał.
When I put on
Rakiety?
No, całe sześć ma.
Spoko, to jest zawsze sporo amunicji.
Meg, Meg.
Cozy, cozy.
Dobra.
A, to tylko tyle.
Oh, oh no.
H P, no bardzo mały ten, no.
No Damianek, powiem ci nieźle, nieźle. Kurczę. Taka nawet fajna rozgryweczka, bym powiedział, się trafiła. Fajnie, bo ten granatnik może bardzo fajnie zrobić robotę, nie?
Nice, nice, nice. Tutaj, tutaj Jarkos.
Strzelać tam dwoma. W sumie to czasami powiem wam, że granatnika niż do R P G.
Hej, ja mam drewna, mam full drewna.
Masz pół drewna? O, to daj mi pół, bo ja z- muszę zbierać. Oj, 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 oj.
Dam ci tyle. A przed nami koleś.
No.
Leży.
Mi, X, A, G.
O, jego kolega wyszedł.
To weź się zabuduj.
O, nie mam jak. Dostałem już. Ja się z nim strzelać, zapomniałem o budowaniu, nie? Coś złotego. A, tam jest ten. Jetpack jest, przyjaciel.
Czekaj, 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 bo, bo ziomek tutaj jest.
Strzela, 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 strzela. Rozwala, rozwala.
Dobra, muszę go...
To są razy Jarkos.
Chyba że się tak zabudujesz, teraz mnie zaczniesz podnosić.
Tutaj. Tam, tam jest! Nice, nice Jarkos.
Dawaj, przyjaciel, dasz radę. Kurde, kurde, no. Ile gościowi zostało H P?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. O Jezus, jak najgorzej. No trudno, ale przynajmniej udało nam się całkiem śmiesznego buga odkryć.
Jakiego?
Postrzelać chociaż. Całkiem fajnie. Tutaj.
O, idą, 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 sto siedemdziesiąt.
Czekajcie. Czekajcie, czat.
Cześć, witajcie, ja jestem Domek, jesteśmy w Fortnite wraz z M W K. Siema! Tylko właśnie za zaczął się ładować dopiero teraz serwer, także jesteśmy na lobby. Jaki mamy plan na dzisiaj M W K? Jednogłośnie za wszelką cenę. Także dzisiaj mam nadzieję, że się przyłożymy, pożreć.
Zjeść.
To, to wygramy. To się można w ogóle zabijać na tym lobby? Chyba nie, nie?
Nie, ej, io, io, jadą, jadą.
Już.
Właśnie jakiś czas temu
Dwudziesta druga.
Ja.
Dobrze, dokończcie odcinek i idziemy.
Fortnite jest podróbką P U B G, to jest chyba oczywiste.
Bo muszę zaraz ucałować na dobranoc.
Ale
Słucham.
Podzieliłeś wódkę.
No dobra.
Nie,
Co?
Dobra, no to teraz tak, gdzie lecimy?
Mamusia powiedziała, że jesteś sierota.
Lecimy, stary, jak chcesz.
Gdzie dzisiaj śpię? Na łóżku polowym.
On tu rozwala, dawaj, dawaj, dawaj.
A Franuś śpi w nogach u babci. Bo ja mam za mało miejsca, żeby spać dwie osoby obok siebie.
Aha. Aha, aha.
Chyba że chcesz, Tomuś, tu spać u dziadzi.
Aha, dobra, to fajne.
Co?
Gdzie on jest?
Za domem, za domem.
O co biega?
Razem tutaj w ekipie.